Kolejne nazwisko w postaci byłego kapitana Harry'ego Maguire'a.
Czy nie, biorąc pod uwagę, nie wiem, ostatnie tygodnie, to wydaje mi się, że to obok McTominaya był najlepszy piłkarz Czerwonych Diabłów. Mm, najlepiej w ogóle radzący sobie z piłką przy nodze.
Zgadzam się.
Ja miałem tę przyjemność komentować mecz Fulham Manchester United. On był zdecydowanie numerem jeden w całym tym meczu. I trudno ocenić Harry'ego Maguire'a, bo on właściwie był, tak, no właściwie był na wylocie albo był schowany, schowany do, do szafy gdzieś tam bardzo, bardzo głęboko.
Przed chwilą był na wylocie. Głęboko.
Ale z uwagi na to, co się ogólnie działo w jego życiu, ta cała fala krytyki, on właściwie był obwiniany, wiesz, za ceny gazu i prądu na Wyspach Brytyjskich, za wszystko po prostu, więc, więc bardzo mu kibicuję także z tego, z tego powodu.
Za duża, za duża fala. Tak, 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 tak.
Uważam, że przy takim Lisandro Martinezie, to z tych nazwisk, które tutaj widzimy na pozycji środkowego obrońcy, to to jest człowiek, którego bym dopasowywał do Lisandro Martineza.
Mhm.